Kochana, powiedz, jeśli jesteś zawodową makijażystką i powiedz proszę, jak zaczęła się twoja przygoda z tą profesją?
Ja od dziecka byłam wrażliwa na piękno, na sztukę. Bardzo mm, lubiłam przeglądać różne magazyny. Em, Jestem dzieckiem ery wideo, kaset wideo, więc pamiętam, że te materiały modowe były bardzo trudno dostępne. Ja robiłam stop klatki, przybliżałam kosmetyki. Ta fascynacja była we mnie właściwie od zawsze i <clears throat> może jeszcze na początku, mm, kiedy była bardzo popularna era supermodelek, do końca nie wiedziałam, że pójdę akurat w sferę, w stronę makijażu, ale, ale ta moda, ta moda pociągała mnie od zawsze. To był zawód dwadzieścia parę lat temu bardzo taki oryginalny. Nie wiadomo było, którą ścieżką podążać, jaką drogę obrać, żeby się w tym znaleźć, ale marzenia doprowadziły mnie do tego, co robię obecnie.